Móżdżek przechowuje nawykowe myśli, postawy i zachowania.
Dysponując zdumiewającą pojemnością pamięci, móżdżek wydobywa potrzebne informacje i włącza je do zaprogramowanego umysłu i ciała.
W móżdżku przechowywane są określonego rodzaju proste czynności i umiejętności, a także utrwalone postawy, reakcje emocjonalne, wielokrotnie powtarzane czynności, nawyki, zakodowane zachowania oraz nieświadome odruchy i umiejętności, które zostały przez nas opanowane i zapamiętane.
Móżdżek to siedziba pamięci niedeklaratywnej, czyli miejscem, gdzie gromadzone są wszystkie Twoje nawyki, czyli takie czynności, które powtarzałeś już tyle razy, że stały się one jakby Twoją drugą naturą.